Eee, kurde, moja twarz! Wróciłem i witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku w roku dwa tysiące dwudziestym. Przed nami szereg nowości, takich jak nowe, kolorowe tło, nowy slider, który od czasu do czasu będzie w powolny i gładziutki sposób poruszał kamerą, tworząc ciekawe ujęcia, ale z nim musimy jeszcze trochę poeksperymentować. A jak już o nowościach mowa, to te wizualne, których część widzicie właśnie teraz, to, to to jest dopiero początek. Planuję również wiele zmian co do treści odcinków. Wprowadzimy do nich nowe rzeczy, niektóre formaty ulegną zmianom i zaczniemy również całkiem nowe serie. Jednak wszystko to, co zostanie na kanale na stałe, będzie zależało przede wszystkim od waszej opinii, bo ta jest dla mnie szczególnie ważna, dlatego dawajcie znać na bieżąco w komentarzach, co podoba wam się najbardziej, a ja postaram się dostarczyć tego jak najwięcej. Pamiętajcie też o tym, by zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco ze wszystkimi zmianami, ewolucjami, rewolucjami na kanale i ze wszystkimi nowymi odcinkami, które będą się tu pojawiać od teraz regularnie, no bo jak wiecie, mieliśmy króciutką, króciutką przerwę, ale w tym czasie wypocząłem, poplanowałem i kupiłem masę nowych, fajnych rzeczy, które sprawią, że odcinki będą jeszcze lepsze. No ale dobra, ja wiem, rozumiem, obiecywać i gadać może każdy, dlatego też zmiany zaczynają się już teraz, w dzisiejszym odcinku, więc przejdźmy do konkretów. W sieci istnieje wiele niewiarygodnych lifehacków, takich jak na przykład ten! Ładuje się i to z ziemniaków, wow, niesamowite, lepiej wyślę to wszystkim swoim znajomym. No, chyba że był to fake, magia montażu, postprodukcji i tak naprawdę zostaliście w tym momencie oszukani. Takich kanałów jest naprawdę wiele, mają na celu wzbudzić sensację i zachwyt odbiorcy. Jednak czy jest to okej? Czy jest to fair? Absolutnie nie! Dlatego też uważam, że ten świat potrzebuje lifehackowej policji I O I O. Tak więc oglądamy, sprawdzamy i ścigamy najbardziej podejrzane lifehacki, które w jakiś sposób wydają się nie do końca realne. Realne natomiast są promocje na gry na G dwa A kropka com, więc zapraszam was do linku w opisie. Pamiętajcie o tym, by zostawić łapkę w górę na dobre rozpoczęcie roku. A teraz zaczynamy! I O, I O. <laughs> Pierwszy lifehack podejrzany o bycie oszustwem pochodzi z kanału five Minute Crafts i zobaczmy, co my tutaj mamy. Okej, jest pani, która konsumuje sobie ciacho i łapie za pilota brudnymi łapskami. Gdzie mi z tymi łap... No, no dobrze, no tak, no pilot jest brudny, więc trzeba go wyrzucić na czystą kanapę, to logiczne. A teraz zawija go w folię. Okej, a, a folię suszy suszarką. No tak, przecież to logiczne, w ten sposób na bank się zalaminuje. I, i co się dzieje dalej? Teraz pani znowu je, ojejku, ona nic...
Tylko jeść.
I, <laughs> I znowu ubrudzony pilot, ale no tak, no jest zalaminowany, więc teraz wystarczyło przetrzeć szmatką i, i już jest okej. Najbardziej podejrzany jest ten fakt laminowania pilota. Czy to może tak działać? Czy, czy folia faktycznie tak się skurczy? Czy może przepali się w kilku miejscach, albo może w ogóle nic się nie stanie? Dobry śledczy musi to sprawdzić. No to jest pilot, jest folia, kładziemy, rozwijamy, zawijamy, ucinamy. Jeszcze go tak wezmę, wiecie, żeby, żeby szczelnie było. Tutaj o. No i proszę, mamy folię pięknie naprężoną na pilocie, a teraz zobaczmy, co zrobi z nią suszarka. trzy, dwa, jeden.
Jak na razie to to jest nadmuchane od ciepłego powietrza, ej! Może przytrzymam dłużej w jednym miejscu. No nie, no znowu się odlepiło. Albo mi się wydaje, albo ta folia wcale się nie topi. Okej, żeby nie było, spróbujemy tutaj trochę pomóc i zrobimy malutki otwór na wychodzące powietrze. No i spróbujmy teraz. Po pierwsze folia się nie topi, po drugie dmucha się, ale sprawdźmy chociaż, czy ochroni nasz pilot przed, przed brudem. Nie umiem otwierać keczupu. I gdybym mógł cię Przemo prosić o ręcznik? Ten pilot z keczupem wygląda dziwnie apetycznie. Wszystko, co ma keczup, jest trochę lepsze. No i zobaczmy, czy za takim pojedynczym przeciągnięciem papierowego ręcznika uda nam się go oczyścić z wszelkiego brudu. E, e, e. No co wam mogę powiedzieć? Jest to zdecydowanie fake! A ja mam brudny stół. Lepiej się czyści niż pilot. No i właśnie się zorientowałem, że ucierpiałem w tym lifehacku. Znaczy moja bluza ucierpiała od keczupu. Wybaczcie. Wciąż schodzi lepiej niż z pilota. Czas na kolejną nowość. Jeśli wam się spodoba, to będziemy robili takie akcje częściej, po to byście też mogli brać aktywny udział w tworzeniu odcinków. Tuż przed nagraniem tego wrzuciłem na naszą grupę Testerzy Disa taki właśnie post. Zapytałem w nim was o podejrzane lifehacki i obywatelskie donosy, o lifehacki, które wydają się nie do końca realne i które można by sprawdzić na odcinku. Jeden z komentarzy to komentarz od Bartka, w którym widzimy myszkę, gdzie bateria włożona jest pod ukosem, a mimo wszystko myszka działa. Jednak jako uzupełnienie Michał, jeden z moderatorów, podrzucił również lifehack, w którym widzimy dwie małe baterie włożone tam, gdzie powinny być duże baterie, ale są podparte folią aluminiową, co podobno sprawia, że powinny działać. Czy to prawda? A może mój własny moderator mnie oszukuje? Sprawdźmy to. Tak więc mamy tutaj zegar i jak widzicie jest w pełni sprawny, a jego wskazówka się porusza. Co więcej, podobnie jak na obrazku jest zasilany dużą baterią, którą w tej chwili wyjmiemy i spróbujemy zastąpić małym paluszkiem. W tym celu, tak samo jak na zdjęciu, mam kawałek folii aluminiowej, trochę ją sobie zegnę, mniej więcej do takiego kształtu. No i sprawdźmy. Słyszycie to? Zegar działa, czyli wychodzi na to, że da się zastąpić małą baterią dużą baterię za pomocą małego kawałka folii aluminiowej. I przyznam, że tak połowicznie wierzyłem w tego lifehacka, byłem go totalnie niepewny, ale jak widać, mój własny moderator nigdy w życiu by mnie nie oszukał, a ten lifehack uważam za nieoszukany. Co więcej, w sumie to się może przydać, jak komuś braknie baterii. Dzięki, Michał. Wy wygrałeś zegar. Moje gratulacje. Okej, czas na kolejny. Ten wydaje mi się wyjątkowo ciekawy, a pochodzi z kanału five Minute Craftsman, a jego tytuł to Nieskończona tabliczka czekolady. Brzmi trochę podejrzanie, prawda? Znaleźli jeden prosty trik. Dzięki niemu w łatwy sposób osiągniesz nieskończoność czekolady. Nie, nie sprawdzaj, po pokaż znajomym, po pokaż znajomym.
A my może jednak sprawdzimy. No tak, jest tabliczka czekolady, pocięta w odpowiedni sposób, już to gdzieś widziałem, pewnie wielu z was również. No i dobra, i mamy... E, e, moment, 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 wróć. Ile było wcześniej rzędów czekolady? Wcześniej było raz, dwa, trzy na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A po przełożeniu? Mamy raz, dwa, trzy na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jedna kostka jest odstawiona na bok. O co tutaj chodzi? Na szczęście mam tu czekoladę, więc sprawdzimy, bo szczerze nie wyglądało mi to na fotomontaż, ale z drugiej strony, come on, jak to możliwe? Zacznijmy od tego, by trochę skrócić czekoladę, by była identyczna jak tam, czyli trzy na pięć. Mamy raz, dwa, trzy na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz nacięcia. Tylko tą czekoladę gdzieś na bok odłożę, żeby nie kusiła. Czyli powinniśmy naciąć tutaj. Ok. Następnie tutaj. I jeszcze odciąć tą kostkę tutaj. Przemo, jak to wyjdzie, to zaczynamy handlować czekoladą. No dobra, teraz złóżmy to sobie z powrotem w jedną całość. No i mamy trzy na pięć. I teraz spróbujmy przesunąć tak jak na filmiku. Przesuwamy, tą odstawiamy na bok i no dobra, wygląda na to, że mamy raz, dwa, trzy na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj ta kostka jest trochę krótsza, tutaj dłuższa, zrobiłem może trochę krzywo. Ej, ale jak? <gasps> Powiem tak, to musi być fake. Znaczy to oczywiście jest fake, ale ma na tyle dobre alibi, że nie pójdzie za kratki. Alibi znikło. Tak było od początku, przysięgam. Jak macie do tego dobre uzasadnienie? Śmiało piszcie w komentarzach. Jestem ciekaw. Po raz kolejny coś od was, moi drodzy, czyli kolejny komentarz pod postem z grupy, a konkretniej to od Nadii. Tosty z topionym serem. W sumie w samą porę, bo zgłodniałem. Chcesz zrobić pyszne i chrupkie tosty z topionym serem, ale nie masz specjalnego opiekacza? Nic straconego. Zwykły toster należy położyć na boku i włożyć do niego chleb z serem. Smacznego. W sumie zgłodniałem, także sprawdźmy. Może się uda. Oprócz tostera mamy też chlebek tostowy, jedna kromeczka, druga kromeczka. Mamy też serek, jeden plasterek, drugi plasterek. Pakujemy pierwszą do tostera, drugą również. Albo będę miał tosty, albo będę miał po tosterze. Jak na razie to wygląda całkiem obiecująco. Pytanie tylko, czy się zrobi, czy ten ser się roztopi, czy się nie zleje, czy nie przypali się od dołu. Ej, coś nam się zaczęło dymić, ale to może jakieś stare okruszki. Gorzej jak nam tak wyskoczą nagle, więc ja może tutaj tak papier podstawię, żeby nie spadły na stół. Jak na razie ser nie wygląda na stopiony. Oj, coś się dymi. Tak dość mocno się dymi. Tak dość mocno się dymi, a mamy tu czujki. Nie dym się, panie tosterze. Ale już śmierdzi spalonym chlebem. To już musi być już. A, chyba wiem, co się dymiło. Ten drugi się... O nie, ten drugi w ogóle wszedł między kratki. Moment, wyłączę toster z prądu i spróbuję go jakoś wydobyć. Ojej, poszarpał się cały. Mm, <laughs> dobra. Tym, co zostało w środku, zajmę się później, a teraz spójrzmy na tosty. Od góry widać, że jest lekko przypalone, ale może to sama skórka. Zobaczmy od spodu, uwaga! Ej! Od spodu wygląda całkiem nieźle. Ser się stopił. Na drugim też ser się stopił, tylko trochę tam, tu, tu, tu go tak troszeczkę zostało. A od spodu drugi wygląda jeszcze lepiej, jest całkiem brązowy. To trzeba przete... A, moment. Co by to były za tosty, gdyby nie ketchup, który został nam jeszcze z poprzedniego lifehacka. Oficjalna próba.
Hej! <laughs> Hej, to jest całkiem spoko, to nie jest fake. Da się zrobić tosty, ser się topi, pieczywo jest chrupiące. Jednakowoż problemem pozostaje to, co zostaje we wnętrzu tostera, czyli kawałki chleba, ale może po prostu miałem pecha. Jeżeli ktoś z was robi podobnie tosty, dajcie koniecznie znać w komentarzach, a ja sobie zjem drugiego. Ten lifehack uważam za uniewinniony. Totalnie. No prawie totalnie. Kolejny five Minute Crafts i coś związanego z koszulką i markerem. Sprawdźmy. Ok, mamy markera, rysujemy sobie na koszulce przecudowny, paskudny wzór z, ze smutną buzią. Lejemy to jakimś żelem, następnie przykładamy wacik, marker się rozmywa, na to nasypujemy sodę i sok z cytryny. I to zaczyna sobie bąbelkować, a my zaczynamy trzeć to szczoteczką. I dalej jest tam marker. A teraz jest wash, czyli umyj. I fantastycznie, nie było śladu, widzieliście? Ja już teraz się czuję oszukany. Ja, ja, ja w tym momencie czuję, że to jest oszustwo, ale... No, no nie, no to musi być oszustwo. Powiem tak, mam tu sok z cytryny. Jak to działa, walę co najmniej pół butelki jednym duszkiem. Serio. No to lecimy. Mamy tu koszulkę do bicia ziemniaków.
W tamtym momencie coś we mnie umario, umarło, umarło.
Sorki ziemniak, nie ciebie miałem na myśli. Tutaj mamy marker i lecimy z rysowaniem wzoru. I gotowe. Mamy tu przecudownego y, ziemniaczka. A teraz zgodnie z instrukcją potraktujmy go dezynfekującym żelem. Pomijając fakt, że ten żel był droższy niż ta koszulka, to całkiem się opłaca. Teraz rozprowadźmy go wacikiem. No dobra, nasz ziemniak się trochę, trochę, trochę zaczyna rozlewać. Faktycznie trochę mu się przytyło. Prawdopodobnie dlatego, że ten żel jest procentowy i po prostu rozpuszcza marker. To powinno wystarczyć. Teraz czas na sodę oczyszczoną. Nie będę mu żałował. Niech się dopierze dobrze. Serio, jak to zejdzie, to wypiję połowę butelki na raz, obiecuję. Ciekawe, czy się zapieni jak na filmiku. O wow! To z pienieniem to akurat nie był fake, no ale wiadomo, to soda plus kwasek. No i co? Teraz szorujemy szczoteczką. Jak na razie to, to nie schodzi, no ale to chyba tak nie schodziło też od razu na filmiku, więc jeszcze jest nadzieja, żebyście nie mówili, że się nie przykładam, ja to naprawdę mocno szoruję. Szczególnie w tym miejscu spróbuję wytrzeć. O, weźmy sobie taki jeden punkt, w którym powinno zejść na sto procent. Lewa strona ziemniaka. Jak na razie nie. Jak na razie tak mi się wydaje, że ten marker się trochę rozciera po koszulce co najwyżej. <clears throat> No i teraz, zgodnie z instrukcją, powinniśmy zakasać rękawy i wyprać naszą koszulkę. Nikt nie mówił, że nie może być ręcznie. Myślę, że jak chwilę popiorę w ten sposób, to powinno wyjść na to samo, co w pralce. Może nie jestem najlepszym praczem, ale uwierzcie mi, daję z siebie wszystko. Dobrze piorę, Przemo, jak myślisz? Świetnie. Najlepiej piorę, nie? O kurde, ale ze mnie pracz. Aż się szopem poczułem. <laughs> Wiecie, bo, bo, bo szop pracz. To ja będę prał dalej może? Dobra, teraz damy temu tak z dwadzieścia minut, żeby się porządnie namoczyło, a następnie przepiorę to jeszcze raz. Także...
Two thousand years later.
I minęło, tak więc czas na ostatnie pranie. Zrobię to bez podglądania, żeby nie widzieć, czy schodzi, aczkolwiek dobrze postaram się wytrzeć tą koszulkę.
I okej, jeżeli miałoby zejść, to zdecydowanie już powinno. Woda w misce zrobiła nam się trochę ciemniejsza, więc jest szansa, że jakaś tam część tego markera została usunięta. Pytanie, czy cała? No to uwaga. E? <laughs> No cóż wam mogę powiedzieć? Chyba jednak oszczędzę, oszczędzę sobie tej wątpliwej przyjemności picia soku z cytryny, bo ten lifehack to najzwyczajniejszy w świecie fake. Oszustwo. Oszukali nas.
Oszukali, no.
Jak ja mam teraz bić ziemniaki?
E, nie wolno bić ziemniaków, bo one mają uczucie.
Czemu? A, a, a jak biłem całe życie?
To kara.
Jaka kara?
Wypij trochę tego soczku.
<laughs> Nie, dobra. Dobra, nie, niech będzie. Ale bicie ziemniaków wtedy zostanie mi odpuszczone.
No, powiedzmy.
To za ziemniaczki. I, i za ciebie, ziemniaczku. Ej, to jest kwaśne, ale dobre. Eee, <laughs> to jest kwaśne. Dobra, więcej nie wypiję. <laughs> Ten mały łyczek był spoko, ale jak wypiłem więcej, to totalnie nie. Eee, kurde, moja twarz! Nie polecam samego soczku. A jak już jesteśmy przy temacie koszulek, to może w nowym roku chcielibyście sklep z koszulkami, tylko takimi, wiecie, nie, że taki wzorek, jakieś logo na całą koszulkę, tylko mały, dyskretny wzór, ewentualnie stonowany, fajnie rozkminiony napis. W sumie mam kilka pomysłów z tyłu głowy, także dajcie znać, czy chcecie. Może wam by się spodobały moje pomysły. Mógłbym zostać projektantem, projektantem modowym. Norbi Vuitton, Givenchy. <laughs> Ale serio, mogę zrobić sklep, jeżeli będziecie chętni. I oglądamy kolejny. Mamy tutaj zakreślacz, którym ktoś sobie bardzo pięknie zakreśla tekst. Podświetla na żółto, czasem się to przydaje i och nie, zeszło. Cytryna, patyczek i co się dzieje dalej? Schodzi. Ej, to wyglądało, w sensie, to było zrobione na jednym ujęciu, to wyglądało dość realnie, ale nie chce mi się w to wierzyć. I dlatego też oczywiście mamy tu kartkę papieru, cytrynkę, waciki i zakreślacz. A nawet dwa, żeby przetestować oba rodzaje. Jeżeli to zadziała, to, to, to zjem połówkę cytryny. Ale jeżeli nie zadziała, to tym razem tego serio nie zrobię. No to lecimy z podkreślaniem. Pierwszy rządek tutaj i hop. I drugi rządek drugim pisakiem. No i teraz weźmy sobie cytrynę, namoczmy patyczek i zobaczmy, czy to w tak magiczny sposób zejdzie. Na przykład tu na boku. Co? Co? Przemo, czy ty to widzisz?
Tak.
Czemu to tak działa? Co? Co do cholery? Ej, to był chyba najbardziej podejrzany lifehack tego odcinka. Zobaczcie, po pisaku ani śladu. <laughs> Nie, no nie, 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 nie chcę jeść połówki cytryny, ja już mam dość po tym soku. Nie, ja to muszę sprawdzić jeszcze raz, weźmy jakiś inny kolor. No to spróbujmy jeszcze z takim. Spróbuję teraz tak, wiecie, porządnie zamalować na zielono. No i zobaczmy. Ej, ten się robi trochę błękitny, ale schodzi. Ale fakt faktem, ten jasno-żółty, tak jak na filmiku, schodzi najlepiej. Ten wygląda na to, że zmienia kolor, a dalej ściera nam się tekst. Ale to też ciekawa właściwość, że z zielonego robi się niebieski. Okej, zwracam honor, ten lifehack jest uniewinniony, a ja jestem wam winny. No dobra. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, bo więcej nie będę podejmował się tak głupich wyzwań. Są cztery przecudowne połóweczki cytryny.
Mmm. Przepyszne. Samo zdrowie. Witaminka C, serio. Polecam każdemu. Spróbujcie i tego lifehacka i połowę cytryny. Serio, połowa cytryny jest przepyszna jest. Komentarz od Kamila? Czyste złoto, mój ulubiony z całego posta. Kamil napisał: powinno działać ogólnie, tylko trzeba odstawić na kilka minut. A pod spodem zamieścił takie właśnie zdjęcie. Jak nic, Kamilu, będzie działać, ja to wiem, ty to wiesz, pokażmy to jeszcze reszcie i udowodnimy, że, że, że to nie jest fake, że, że, że to tak działa. W końcu, kiedy polejesz cytryną ekranik, no to przecież musi się zregenerować, to normalne właściwości cytryny, prawda? Dlatego też mamy tu pęknięty smartfon i piękną, świeżutką połowę cytryny. No to co? Nie pozostaje nic, tylko udowodnić, że to, że, że to działa. Uwaga! No i proszę, patrzcie, cytryna się wylewa, rys jest coraz mniej. Oczywiście, no, no, no skoro to było na miniaturce w five Minute Craftach, no to jakby mogło nie działać? No, no jak? No, no magicznie znikły... Ej, moment. Co, co, że chcecie mi powiedzieć, że jednak nie znikły? Ja jestem pewny, że jak przetrę ręcznikiem, to rys już nie będzie i pęknie i niczego nie będzie. No, no, no. No, jednak są. Ale jestem pewien, że to przez to, że mieliśmy oczywiście zły gatunek cytryny, no bo tak to, tak to by na pewno się naprawiło. Albo mieliśmy zły gatunek smartfona, nie wiem, coś poszło nie tak, ale, ale, ale ten obrazek wyglądał całkowicie legitnie. A tak w ogóle, moi drodzy, to ja chciałbym wam się wszystkim czymś pochwalić. Otóż w roku dwa tysiące dziewiętnastym mój profil na aplikacji Firework zajął pierwsze miejsce spośród wszystkich polskich twórców, za co bardzo serdecznie wam dziękuję, bo to przede wszystkim wasza zasługa. Po jednym filmie nabiliście tam czterdzieści tysięcy obserwujących, oglądacie wszystkie filmiki, które wrzucam, co jest naprawdę niesamowite i motywuje mnie do dalszego działania. I złożyłem wam też pewną obietnicę. Obiecałem wam, że pokażę najciekawsze filmiki w waszym wykonaniu, które wrzucicie z hashtagiem dis. Tak więc lecimy! Bo widzowie na Fireworku naprawdę się postarali i jest co oglądać. I było też w czym wybierać, bo wrzuciliście tych filmików około pięciuset. Tak więc lecimy z pierwszym. Także słuchaweczki w uszy i lecimy. Profil numer jeden to profil X-Darkness, na który bardzo serdecznie was zapraszam. I X-Darkness pokazała, co można zrobić z dwóch ołówków, spinki, a filmik nazywa się Co zrobić, gdy nie masz cyrkla. No i jak widzicie, w ten sposób da się narysować bardzo ładne koło. Przydatny lifehack, szczególnie w szkolnych czasach. I ta końcówka. Krok jeden, narysuj koło. Krok dwa, narysuj resztę słonia. Propsuję za poczucie humoru. Deodendrochan. Cóż on tu przygotował? Schowek ze szpatułek. No i proszę, mamy piękny schowek pełen Kinder Bueno. Ewidentnie, król patyczków. Tym razem pan Oskiś, który pokazuje nam... A ja wiem, co to jest, to jest od pizzy. Podstawka na telefon z czegoś od pizzy. No właśnie, to jest ten taki mostek, który trzyma. No i co, i da się z tego zrobić podstawkę? Ściął sobie kawałek? No i cykens! Telefonik elegancko sobie siedzi. Prosta podstawka, szczególnie przydatna dla miłośników pizzerki. Teraz czas na widza, który zasługuje na szczególne wyróżnienie. Rowashi. Wiem, że kiedy Rowashi coś wrzuca i mnie oznacza, to to będzie spoko, bo robił to już niejednokrotnie. Tak więc zobaczmy, co przygotował Rowashi i w ciemno zapraszam was na jego profil. Lecimy.
Siemanko, jestem Rowashi i witam Cię na Firework, czyli na platformie, na której możesz oglądać filmy zarówno wertykalnie, jak i horyzontalnie, a dzisiaj pokażę Ci dwa lifehacki na oszczędność czasu.
Da się, to prawda. No proszę, dwa lifehacki w trzydzieści sekund, to faktycznie da się oszczędzić czas.
Zapraszam. Dobra, żeby szybko zawiązać buty, wystarczy, że dwa razy zrobimy taki ruch.
Albo można nosić na rzepy, no i wtedy nie trzeba wiązać butów. Co? Raz. I cyk. Dwa. A? Elegancko. I drugi.
Każdy pendrive ma napisy po właściwej stronie, więc nie trzeba będzie się męczyć.
Tak! Tak, to jest tak wkurzające, kiedy próbujecie włożyć U S B i próbujecie raz, dwa i dopiero za trzecim razem działa.
Nie ma za co.
Dwa przydatne lifehacki. Propsik, panie Rowashi. Teraz czas na dwa filmiki, które może nie są lifehackami, ale z pewnością zasługują na to, by pokazać je w odcinku, bo w mojej ocenie są niesamowite. Pierwszy od Funfel Szymon. No i patrzcie, co nasz Funfel nawywijał. Śmiga sobie na hulajce i bęk! Proszę bardzo, jeden tail whip. Bęk! Drugi tail whip. I bęk trzeci, ale odpowiedzialnie w kasku, szanuję. A za skillsy tym bardziej. W drugi film natomiast trochę nie chciało mi się wierzyć, tak więc sprawdziłem, czy jest autentyczny i jak się okazuje, najprawdopodobniej jest. I jest to film od Karola Pieczarki, który, jak widzicie, skacze ze skoczni i wziął! Leć, Karol! Leć, Karol, leć! pięćdziesiąt siedem, nie, to nie było pięćdziesiąt siedem, to było sto dwa metry! Ale tak całkiem szczerze, to niesamowite, że macie swoje pasje i talenty i przyjemnie się coś takiego ogląda, nawet jeśli to nie lifehacki. Tak więc zapraszam na profile widzów z dzisiejszego odcinka na Fireworku i oczywiście na mój. I zapraszam was również do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem. Jak widzicie, jeszcze jest jedna rzecz, która się zmieniła i jest to logo, także może tym bardziej zachęci was do kliknięcia. I jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na poprzednie i to wszystko na dziś. Trzymajcie się ciepło, cześć! To nowe logo, takie szykowne, takie gustowne, takie minimalistyczne. To będzie dobry rok.